sto dwa F M, Słupsk w centrum uwagi.
Wyrok Rzeczypospolitej Polskiej dnia czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sąd Rejonowy w Słupsku w drugim Wydziale Karnym po rozpoznaniu sprawy Daniela oskarżonego o czyn z artykułu dwieście paragraf jeden Kodeksu Karnego w związku z artykułem dwanaście paragraf jeden Kodeksu Karnego uznaje oskarżonego Daniela w ramach zarzuconego mu czynu za winnego tego, że w nieustalonych dniach w okresie od pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku do trzynastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku w Słupsku, Olecku i Sopocie, działając w krótkich odstępach czasu, w wykonaniu z góry powziętego zamiaru, kilkakrotnie poprzez dotykanie rękoma, ustami oraz swoim członkiem krocza swojej córki doprowadził małoletnią poniżej lat piętnastu do poddania się innej czynności seksualnej, kwalifikując ten czyn jako występek z artykułu dwieście paragraf jeden Kodeksu Karnego w związku z artykułem dwanaście paragraf jeden Kodeksu Karnego i za to na podstawie artykułu dwieście paragraf jeden Kodeksu Karnego skazuje go na karę trzech lat i dziesięciu miesięcy pozbawienia wolności. Po drugie, na podstawie artykułu czterdzieści jeden a paragraf dwa i cztery Kodeksu Karnego orzeka wobec oskarżonego Daniela zakaz kontaktowania się w jakikolwiek sposób i zbliżania się do pokrzywdzonej na odległość mniejszą niż pięćdziesiąt metrów na okres dziesięciu lat. Po trzecie, na podstawie artykułu czterdzieści jeden paragraf jeden a Kodeksu Karnego orzeka wobec oskarżonego Daniela zakaz wykonywania zawodu nauczyciela związanego z edukacją małoletnich na okres pięciu lat. Po czwarte, na podstawie artykułu sześćdziesiąt trzy paragraf jeden Kodeksu Karnego zalicza oskarżonemu na poczet orzeczonej w punkcie pierwszym wyroku kary pozbawienia wolności okres tymczasowego aresztowania od dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, godzina siódma piętnaście do dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego roku, godzina jedenasta zero zero, przyjmując, że jeden dzień rzeczywistego pozbawienia wolności jest równy jednemu dniowi kary pozbawienia wolności.